Ja, ik wist het! Ik wist het! Ja! Oj, to by było gadane, że Polak, złodziej, wiecie, o co chodzi? Dzieci, proszę was, nie kłóćcie się znowu o zabawki, proszę was. Uuu, fajnie, nie? Mama!
O ma.
Vanessa, met Sophie, van harte gefeliciteerd.
Hej! Ja?
Ja.
Ja, ik wist het! Ik wist het! Oké.
<laughs> Je bent natuurlijk geslaagd.
Oh. <laughs> Ja, tuurlijk, mevrouw.
<laughs> En maak er een groot feest van. En ik ben erg trots op je, jouw familie vast ook.
Ja, dank u wel, mevrouw.
Zeker, zeker.
Ik heb het vooral echt, u heeft me heel veel geholpen hoor, door de jaren. Dus ik heb ook heel veel aan u te bedanken.
Ja, ik ga jou heel erg missen, weet je dat? En eigenlijk besef ik nu pas dat je straks weggaat.
Ja.
Dus daar moeten we nog maar even moeten goed afscheid gaan.
Dat snap ik niet.
Is goed, heel erg bedankt, mevrouw.
En neem je boekjes mee van de mediatheek.
Ja, komt goed.
Oké, hey, tot straks.
Doeg, tot zo, dank u wel.
Doei, doei, doei.
Okej, gefeliciteerd.
No gefeliciteerd!
Tak, kochani, przed chwilą widzieliście Waneskę, która cieszy się, bo zdała. Zdała, co zdałaś?
To tak jak w Polsce matura, no.
No, maturę zdałam.
A, ma dupę.
Egzaminy, skończyła
Egzaminy, zdała egzaminy szkolne
Tak, to była matura.
i idzie do innej szkoły.
i hura, idzie do innej szkoły. Gratulujemy Ci bardzo, tutaj przyniosę Ci kwiaty.
Ale przecież po maturze idą do innej szkoły tak samo, więc to była matura, tylko w Holandii.
Ale to nie ma... Vanessa, nie można tego porównywać.
No tak, to była matura.
Dobra, kolejny open box. Zobaczymy, co tutaj mamy. Tym razem Stradivarius.
La, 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 la.
Uuu, fajnie, nie? Mama!
O matko boska.
Mama!
No?
4 policz.
Raz, dwa, trzy, cztery.
La, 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 la.
No i
1,
La, la.
fajnie.
Masz, masz.
2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, tak.
Tylko tyle mam.
Tylko tyle czy aż tyle? Dobra, zaraz będziemy przymierzać.
Jeszcze nie.
Na pewno wszystkie spodnie będą do skrócenia. Wow, ale ładne, to jakie ładne. Fajne, nie?
Mhm.
No, tylko już widzę, że są mega długie.
Fajne.
La, la.
Dzwony.
Wow, fajne w ogóle one są.
Jak Ci się podobają moje nowe ciuszki? Ej, patrz, one są takie fajne.
No ładne.
Ale ja myślę, że to ci się nie zmieszczą, bo patrz, jakie to jest wielkie, kurde.
<laughs> Patrz, jakie to jest wielkie, kurde. No, faktycznie. Ta Max, te jakie fajne, zobacz, takie zwykłe.
A te dwa nie są.
Mhm.
Już ci pokażę.
A ja nie lubię różowego koloru, lubię czarny kolor.
I mam jeszcze eleganckie spodnie. Zobacz, jakie eleganckie.
Czarny kolor lubisz, przestań.
Jaki czarny.
Serio?
Nie.
Tak.
Czarny lubisz.
Ty w ogóle w czarnym kolorze nie chodzisz. O, i takie.
Wiem, ale ja lubię czarny kolor.
Dobra, przymierzamy. Uuu, mamy torcika, hurra, geslaagd.
Wanesie dostała egzamina.
Wow, amazing job. Amazing job, amazing oceny.
Tak by my go nie zjedli, jak wiedzieli.
Czekaj, bo dzwonię do taty.
No to zadzwoń do taty.
Babcia,
A tutaj mamy pierwszy zestawik, sorry za nieumyte lustro. No nie, no strasznie nieumyte to lustro.
Top, w sensie to jest body, bardzo fajne, takie przylegające. I do tego spodnie, takie w takim fajnym odcieniu niebieskiego, bardzo ładne. Jeszcze w tym czystym lustrze Wam pokażę, jak to wygląda. O, tururu, super, bardzo fajny zestawik, mega. Teraz zobaczcie te spodnie, jakie mega, no!
Mama, mam policzyć, ile jest albumów mamy?
Golasie! Jeszcze Wam pokażę w tym lustrze, zobaczcie. I jeśli chodzi o długość, o dziwo są idealne, nie są za długie. Tamte niebieskie są troszeczkę za długie, będę musiała je skrócić, ale te są idealne. Ma sobie kolejne spodnie, które są po prostu, nie wiem, o dużo za duże. To rozmiar 34, czyli rozmiar, który zawsze kupuję, zamawiam. No najwidoczniej z tego modelu muszę mieć 32, także te będę odsyłać, ale też byłyby spoko, są takie proste.
M, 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 C.
Kolejny zestaw, tutaj to body, które przed chwilą miałam na sobie, tylko w kolorze takim pudrowym, różowym. Prześwituję, bo tutaj widzicie lampy wszędzie i tak dalej. I spodnie mega fajne są, także te zostawiam na pewno. I tutaj widzicie też rozmiar 34 są idealne. I jeśli chodzi o długość, to też są idealne, o dziwo. Ja nie wiem, co się dzieje ostatnio, chyba urosłam. A te spodnie czarne, które przed chwilą miałam na sobie, dałam Vanessie, bo ma je idealne. Także nie będę musiała się bawić w odsyłanie. Zobaczcie. Fajne. I teraz mamy jeszcze takie spodnie. To są dzwony. Też rozmiar 34, ale tutaj już też mogłam sobie wziąć 32, no ale tak jak mówię, zawsze zamawiam 34. Do 32 zazwyczaj się nie mieszczę, czyli po prostu zależy od modelu. One są też bardzo elastyczne, więc jest ok. I to są takie już szersze dzwony troszkę z rozcięciami. Wyglądają tak. I też są spoko. Tutaj teraz mamy taki zestawik body, jest przepiękny. Spodnie troszkę szkoda, że aż tak bardzo prześwitują, bo no jest to dla mnie ogromny, ogromny minus. I tak samo jak w przypadku tamtych dwóch par spodni, z tych też mogłam sobie wziąć 32, bo lekko mi tutaj odstają, ale paseczek to ogarnie. One wyglądają tak i też w sumie nie muszę ich skracać. Ja nie wiem, co się dzieje ostatnio, no bo krótsze te spodnie teraz produkują. Ostatnie spodnie, czyli mój ulubiony model, kocham takie spodnie muślinowo-plażowe, no. No nie wiem, właśnie nie dzwoniła do mnie. I one wyglądają tak, są przecudowne, jest taki jasny beżyk i idealnie wyglądają do tego białego body. Dobra, koniec tego haulu zakupowego. Czas na lunch, jestem tak głodna. Sałateczkę sobie wzięłam. So hungry! Ogarnij się. Dziś na szczęście gotować nie muszę, bo idę do restauracji z rodzicami, z Vaneską. Także to mnie cieszy. A teraz też sobie właśnie sałateczkę, bułeczkę. I nic no.
<laughs> Mama ma dietę i je jabłko. Mama schudła już 4 kilo. Gratulujemy. <laughs> Mama, jak się nie wciągaj tak tego brzucha. Dzień dobry. Drugi dzień nagrywania, ale siara. Wczoraj po prostu praktycznie nic wam nie nagrałam, a miałam takiego powera do nagrywania. Dziś nagrywamy vloga, super, będzie się działo. Not. Nie działo się, bo po prostu przerwałam nagrywać po tym mini haulu zakupowym i na tym się skończyło. Wczoraj byliśmy w restauracji, też wam mogłam ponagrywać i tak dalej, ale po prostu no, nie myślałam o tym. Ostatnio mamy przeboje znowu i z bliźniakami, i z Colinem. Ogólnie to bliźniakom idą ząbki znowu. Tym razem najgorsze z najgorszych z tego, co czytałam, są to zęby tak zwane oczne i są to najbardziej bolesne ząbki. To widać, słychać i czuć. O, no po prostu mamy Armagedon w nocy, w dzień, teraz akurat śpią, bo dzisiaj wstali sobie panowie o 6. No i już właśnie poszli sobie spać, jest godzina 8. Ja się ogarniam, szykuję Colinowi torbę do szkoły i idę go zaprowadzić. Aha, Colin w ogóle nie był przez 3 dni w szkole, bo znowu też mieliśmy właśnie z Colinem brzuszkowe problemy. Szukam w Polsce jakiegoś dobrego gastrologa, żeby tam mu porobić konkretne badania, bo tutaj w Holandii to jest po prostu beznadzieja. Ich tego nie potrafię doprosić i no jednym słowem porażka. No i nic, dzisiaj już jest ok. I to właśnie za każdym razem tak jest, że on przez 2-3 dni ma takie ataki skurcze, wydaje mi się, w nocy szczególnie, nie chce jeść i tak dalej, boi się chyba jeść też, tak mi się wydaje. I później go puszcza i nagle tak jakby nigdy nic, przez miesiąc, dwa jest spokój i znowu jazda, więc nie wiem, o co chodzi, musimy to ogarnąć, musimy znaleźć przyczynę i no mam nadzieję, że to się uda teraz, jak będziemy w Polsce na wakacjach, żeby to ogarnąć wszystko i żeby znaleźć przyczynę tego, że ciągle ma takie nawracające bóle brzucha. Dobra, zaprowadziłam Colina do szkoły, pościągałam pościele. Słuchajcie, dziś jest czwartek i ja co czwartek mam tutaj panią do pomocy, która po prostu pomaga mi w sprzątaniu, przebieraniu pościeli i tak dalej, i tak dalej. I nie wiem, ona chyba ma być koło 11, będzie mi pisać. Ja wychodzę z bliźniakami na spacerek. Powiem wam szczerze, że żałuję, że wcześniej sobie czegoś takiego nie zafundowałam, że tak powiem, bo mimo iż jest to raz w tygodniu, To i tak jest to tak ogromne ułatwienie, chociaż ten jeden dzień w tygodniu jestem tak odciążona i tak szczęśliwa, że to jest nie do opisania. Więc ja tej pani, wiecie, ściągam tutaj wszystkie pościele, ściągam wszystko z półek i tak dalej, żeby tutaj było tak w miarę ogarnięte, żeby ona tylko pościerała kurze, zrobiła łazienkę, kuchnię i tak dalej, czyli takie rzeczy, na które ja po prostu w dzień nie mam czasu, bo wiadomo, ja sobie w dzień tam poodkurzam i tak dalej, ale ja nie wyszoruję codziennie łazienki, nie wyszoruję kuchni i nie jestem w stanie pozwolić sobie po prostu na takie gruntowe sprzątanie, więc cieszę się, że chociaż raz w tygodniu jest to ogarnięte i że nie muszę tego robić i że jestem bardzo, ale to naprawdę bardzo odciążona, chociaż w ten jeden dzień. Także co, bierzemy się do roboty i uciekamy, nie? No i zobaczcie, co ja robię. Ja wszystko ściągam sobie tutaj z tych półeczek, bo chcę jej po prostu ułatwić sprawę na tyle, ile się da, żeby nie musiała się tutaj z tym caskać, bo ja sobie to i tak później wszystko po swojemu będę układać. Więc ja to wszystko sobie ściągam, żeby tu było po prostu, żeby tutaj nie było tyle tych gratów, żeby ona tego nie musiała robić. No i potem sobie to będę układać. Wczoraj to już miałam zrobić, ale nie miałam czasu. Ostatnio jest tutaj jeden wielki Armagedon u nas znowu i ciężko cokolwiek w ogóle ogarnąć. Ała. I na cokolwiek znaleźć czas. Kamerę złapać. Chciałabyś, nie? Złap. Klik. Zrób klik. Zjadłabym was wszystkich. Oczywiście jak zwykle Milan już się obudził. Milan zawsze budzi się szybciej. A Lianek tutaj ma jeszcze chill. Ogólnie Milan bardziej taki niespokojny, gorzej śpi w nocy. Gdyby Milan nie wybudzał Liana w nocy, to Lian przesypiałby już całe noce, ale Milan robi po prostu takie jazdy, on jest tak niespokojny. Z charakteru i z zachowania bardzo przypomina mi Colina, jak był malutki i jak jest teraz. <laughs> Więc no rośnie nam drugi Kolinek, a Lian jest naprawdę zupełnie inny. On jest spokojniejszy, taki wyluzowany, z charakteru bardziej podobny do Sławka. No a Milan i Colin to z charakteru bardziej do mnie, bo ja jestem taka nie za spokojna kobieta, o, tak wam powiem. A i jadę, słuchajcie, za tydzień do Polski, lecę do Polski sama, prawie sama. Zabieram ze sobą Milana, bo tak jak mówię, jest gorzej śpi w nocy i no <laughs> daje bardziej popalić i nie chcę po prostu, żeby Sławek tutaj sam zwariował. Co prawda lecę tylko na Na dwa niecałe dni. W czwartek po południu mam wylot, a w sobotę rano już mam lot z powrotem tutaj do Holandii. Muszę załatwić po prostu pewne sprawy, muszę podpisać papiery u notariusza i no lecę tam i z powrotem praktycznie. I Milanek poleci ze mną, żeby Sławek tutaj dał sobie radę, żeby ogarnął Lianka i Kolina. Zaraz się zbieram, idziemy na spacerek. Idę jeszcze na jakieś małe zakupy, od razu odbiorę też Kolina ze szkoły i będziemy już mogli wrócić do domku, bo wiecie, nie chcę tutaj pani przeszkadzać, jak tutaj będzie sobie pracować. I zawsze właśnie wychodzę na spacer, bo wiecie, to jest takie, no nie wiem, po prostu nie lubię być w domu, jak ktoś mi tutaj, wiecie, ogarnia i tak dalej. Też bym się z tym dobrze nie czuła, więc zawsze wychodzę i wracam dopiero jak już jest koniec, jak już pani kończy. Także no, zbieramy się za chwilkę, karmię ich i uciekamy stąd. Byłam na zakupach, byłam już na spacerku. Robię sobie przerwę na lunch, kupiłam sobie taki chleb pizzowy. Dzieciaczki wcinają takie choćby chipsy, też pizzowe. I bardzo im smakują. Hej Lilman. <laughs> Tobie też smakuje? Mimo. Dobra, jestem w domku, jestem happy, happy, happy na maksa. Robię obiadek, robię zupkę pomidorową z takim makaronem, bo Sławek bardzo lubi. Sławek, znaczy się Colin bardzo lubi. A, i wzięłam sobie jeszcze taki krem pod oczy z witaminą C z Garniera, w nadziei, że pomoże mi i moim dołem pod oczami. Dzieci, proszę was, nie kłóćcie się znowu o zabawki, proszę was, nie. Ej, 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 spokojnie, muminki. Zobacz, tu mamy coś takiego. Zobacz, jakie fajne. Zobacz, jakie to jest fajne, wow. Nie? Okej. I oczywiście wzięłam też coś dla Kolinka. Okej, taka książeczka. Magiczna książka. Zobaczcie, będzie mega, mega szczęśliwy. Kolina jest teraz kolega, bo po szkole się umówili i chcieli się przyjść pobawić do Kolina. Robię im owocowy talerz i słuchajcie, wchodzę przed chwilą do pokoju i widzę, że ten kolega coś ma schowane pod bluzką. I ja się go pytam, no już wiedziałam, co tam jest. Co tam masz, koleżko? On mówi nic, a tam cały album pełny Pokemonów. I słuchajcie, ja wiem, to jest dziecko i tak dalej, także nie, jakoś mnie to nie rusza i to, wiecie, o co chodzi, no.
To jest dziecko, tak? Jest jakby okej, ale jakby polskie dziecko zrobiło coś takiego w holenderskim domu u Holendra, oj, to by było gadane, że Polak, złodziej, wiecie, o co chodzi? A że zrobił to tak jakby Holender w polskim domu u Polaków, to ja z tego, wiecie, jakby nie powiem nawet tego tej mamie od niego i tak dalej, bo no tak jak mówię, są to dzieci, jakoś mnie to jakoś zbytnio mnie to nie rusza, jakoś mnie to nie rusza i nie jest to dla mnie jakieś wielkie halo, tylko tak, wiecie, do żartów się go spytałam, co tam masz, gagatku, coś w tym stylu, wiecie, o co chodzi. I on się też z tego śmiał i coś tam, no nic, ha, ha, ale właśnie tak się teraz zastanawiam, że jakby gdyby to była sytuacja odwrócona, czyli jakby Colin na przykład u Holendra coś takiego zrobił, to by była naprawdę wielka afera i byłoby gadane, że polski złodziej i tak dalej, wiecie, o co chodzi? No i jest to troszkę dziwne, <laughs> ale dobra, niech sobie tam robią, co chcą w tym pokoju, ja się tam nie wtrącam. No i tyle w sumie. Taka mała historia z dzisiaj jeszcze. Bliźniaki aktualnie śpią. Zrobiłam im zupkę dzisiaj, dynia z ziemniakiem. Za chwilę powinna przyjść mama od tego kolegi, od Colina. No i będę się brała za obiad. Dziś mam jedną klientkę na wszystko. Na paznokcie, rzęsy i brwi. Także dziś troszkę dłużej będę musiała posiedzieć. Ale nie przeszkadza mi to, troszkę sobie też odpocznę psychicznie. Wiecie, poplotkuję sobie z klientką. Będę miała takie me time też przy okazji. Dlatego tak bardzo kocham swoją pracę. Tak, jest kilka minut po 21. Skończyłam właśnie klientkę. Zobaczcie, jak Sławomir o mnie dba. Zrobił mi kolację. Colin zasnął, o dziwo, sam, od siebie. Przekończę tego vloga, kochani. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu. No nie! Nie wolno! Patrz, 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 jaki atak. <laughs>